Witaj, drogi widzu! Kolejny odcinek z serii Rush przez Golda, Katariną i Leblanką. No i zobaczymy, co tym razem, co teraz, kogo nam da. Czy uda nam się go powstrzymać, czy on nas powstrzyma? Raczej nie, nawet ciężko mi to wymówić. O proszę, Yasuo Leona, czyli stuny. Oj, bardzo ciężka przyprawa. No ale zobaczmy, przyjmijmy taką rękę, może się wystraszy, pomyśli, ło. Wziął pierwsze rozdanie. Mamy naszą ulubioną sabotażystkę, mamy w razie czego różę. Nie jest to może najlepszy wybór, ale 3 na 2 czasami tutaj potrafi dużo zrobić. No i potem wiedzie Leblanka, w razie czego czar, jest Katarinka. Także Leblanka, Katarinka, zaczynamy.
Znam swoje rozkazy.
Standardowo, sabotażystka. Gramy swoje. Gramy u siebie.
To ich ogłuszę. Tobą.
Dobrze, proszę bardzo. Zaatakujmy za 3. Chociaż mogłem wyrzucić tutaj szpiega czarnej róży.
Nie daj się zwieść moim puchatym ogonom.
No właśnie, nie przyblokowałby, bo byśmy go zabili, ale tego mógłby zabić, sabotażystkę.
Nie wierz we wszystko, co mówią.
Także jest ok. No czekamy, co rzuci, ok, wzmacnia. Wszystko na tego. Dobra, przyjmijmy. 2 na 5.
Najlepsze kłamstwa są ciche.
Sporo życia, ale okej, wyrzućmy Leblankę.
Spróbuj nadążyć.
Ona ma 5 ataku. 2. Przyjmiemy na klatę. Nic się nie stało. Gramy swoje. Dobra.
Nawet się nie zorientują.
Rozpoczynamy.
Bum.
Chcesz się przyjrzeć tym ruchom z bliska?
Na razie zagramy bez Katarinki. Katarinkę jeszcze przytrzymamy. Damy mu się wyrzucić właśnie wszystkimi czarami. Dobra, tutaj 2, 4 i 5 jakbyśmy rzucili te, ale nie starczy many, dobra. Oko.
To szansa dla nas.
Okej, nic nie ma, no to wyrzućmy Katarinę.
Niech poleje się krew.
Spróbujmy go zdjąć powoli.
To tylko draśnięcie.
Mamy go w tej chwili na ten czar, w razie czego. No zobaczymy 5 many. Tu gdzieś może się pojawić Leona, gdzieś może pojawić się Yasuo. Ma sporo kart w ręce. My mamy dwóch czempionów na stole. Także nie zdziwiłbym się, jak on coś będzie miał w ręce. Mamy tu jakiegoś stuna w razie czego. Mamy też Shunpo.
Ja!
Myślę, że dobrze będzie przyjąć to 4 teraz i spróbować rzucić to Shunpo niż zbijać. Zostanie nam 2 many, ewentualnie moglibyśmy sabotażystkę wyrzucić. Czekać, co on wyrzuci, dorzucić sabotażystkę i atakować. Ale wydaje mi się, że te 4... Spróbujmy tą taktyką na Shunpo. Mamy tutaj mocny stół. No i jest. Pierwszy sukces, czyli zabicie. Udało się. On wiadomo, teraz może coś rzucić, ale my mamy token ataku, także nie boję się.
Zaczyna się kolejny dzień na polu bitwy.
Jest Leona.
Splendor słońca!
Najsilniejszego, czyli LeBlankę.
Szybka niczym ostrze.
Okej, no dla nas tutaj każdy atak jest ok.
Ha! Nie zorientują się nawet, kto ich zabił.
Jestem wszędzie! Jestem każdy!
Mamy dwa awanse. No i powoli myślimy o kończeniu. Mamy z powrotem token ataku, także wykorzystajmy go. I w razie czego powtórzymy z Katariną. Okej, leci ogłuszenie. Tutaj 3 uderzy, także każda trójeczka teraz dla nas jest dobra, bo tutaj mamy za 2. Katarina, jak dostaniesz sztylet 1, sabotażystka 1 jest 4.
Śmierć jest niczym wiatr, zawsze u mego boku.
Możemy próbować.
Ma dwa many, dobra, rzućmy sabotażystkę. I dorzućmy Katarinę.
Nigdy nie postępuję fair.
Mamy z powrotem token ataku.
Boją się. I dobrze.
I przystępujemy do ataku.
Tobą. Będę waszą opoką.
No i co my tu mamy? Jest blokada, jest 6. Dorzućmy jeden jeszcze tutaj, koniec.
To cię zaboli.
Także to cię zaboli. GG! No i uha!
To było nieuniknione.
Zwycięstwo, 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 ej! Także lecimy dalej przez złoto, nie zatrzymujemy się, kolejny odcinek, tu nie ma co stopować. Zapraszam do oglądania następnego.